Czy ty się boisz?
Boisz się?
Nie bój się. Czy ty się boisz?
Mam nadzieję, że nie.
Bo ja stoję koło ciebie.
Nie bój się.
Przytul się.
Chwyć mą dłoń.
Chwyć mą dłoń. Ty chwyć moją dłoń.
Nie bój się, to nic złego.
Przytul się do mnie.
Dawaj no, nie bój się.
Weź, weź, chwyć mnie za rękę.
Nie bój się, to nic tu złego.
Cię nie spotka.
Ja stoję koło ciebie.
Koło się.
Boisz się?
Nie bój się.
To nic złego, bać się, przytul się.
Czy ty się boisz?
Mam nadzieję, że nie.
Bo ja stoję koło ciebie.
Nie bój się.
Przytul się.
Chwyć mą dłoń.
Chwyć mą dłoń, chwyć mą dłoń. Dawaj, crazy.
Boisz się?
Nie bój się.
Mam nadzieję, że nie.